W sumie jednego, czego mogę życzyć wszystkim w tym roku, to jest to, żeby wam zdrowie nie pokrzyżowało planów. Wyglądam... O, wyglądam k***a jak kark. Ja nie chcę nic mówić, ale... Czy ja nie mam karku? Broda zasłania, czy... Czy tak... Czy nie ma już? No nieważne. Witamy, moi mili, w nowym roku, dwa tysiące dwudziestym piątym. Nie pomyliłem się. Mam tutaj notatki, ale zanim do tego przejdziemy. Słuchajcie, dwa tysiące czternasty i dwa tysiące dwudziesty piąty mają taki sam układ dni, więc w dwa tysiące dwudziestym piątym możemy sobie użyć kalendarza z dwa tysiące czternastego i on będzie działał. I większość ludzi też może sobie użyć postanowień noworocznych z dwa tysiące czternastego, bo one będą nadal aktualne. Bo te postanowienia noworoczne to tak średnio działają. Także dzisiaj nie będziemy mówić o postanowieniach na dwudziesty piąty, ale może na jakichś planach. Ale tu ja mam notatkę z roku dwa tysiące dwudziestego czwartego. Napisałem sobie cele na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty. I w sumie to jest aktualne na teraz. Zaraz zobaczymy, ile wyszło. Więcej zdjęć. Zrobiłem kilka dobrych sesji zdjęciowych, także coś z tego wyszło. dwadzieścia tysięcy pompek. Nie poszło w ogóle. Zrobiłem kilka tysięcy przez cały rok. Dobre i to. Troszeczkę mnie operacja wybiła z rytmu. Dziś w tym roku nie będziemy robić. Pozbyć się rzeczy, których nie potrzebuję. Za każdym razem, gdy jestem poza domem na dłużej, zauważam, jak wiele rzeczy mam, których mi nie potrzeba. I to jest cel, który działa cały czas. Jestem teraz w Nowej Zelandii, wróciłem na kilka miesięcy i mam wielkie pudło rzeczy do sprzedaży. Porobiłem już zdjęcia i za chwilę będziemy je wystawiać. Teraz nie wystawiałem przez ostatnie dwa tygodnie, bo nikogo nie ma. Były, były święta, była przerwa, więc wiadomo, nikt by nic nie kupił. Wrócić do triatlonu. Jeden triatlon w Warszawie w czerwcu. Dodatkowy gdzieś kilka miesięcy później. Następnie Mistrzostwa Świata w połówce w Nowej Zelandii. No, to nam poszło jak gołą dupą po żyletkach do wanny pełnej octu. Tam, tak nam to poszło. W Warszawie w czerwcu wycofałem się z tego triatlonu. Odzyskałem chyba sto dolarów. Z Mistrzostw Świata w grudniu wycofałem się. Nie odzyskałem ani dolara niestety, bo wycofałem się za późno. Nie pomyślałem o tym, że można to było zrobić troszeczkę wcześniej. Trudno. Nawet nie pojechałem, bo byłem zbyt wnerwiony na to, że, że będę sobie oglądał, jak inni startują, a nie mogę. Także niestety nie udało się. Natomiast powrót do triatlonu jak najbardziej jest cały czas na tapecie. Słuchajcie, może się uda, zobaczymy. W marcu mamy rezonans i po tym rezonansie będzie wiadomo, czy mogę biegać, kiedy mogę zacząć biegać. W międzyczasie będę starał się coś jeszcze porobić, może jakieś zastrzyki z kwasu hialuronowego zrobimy. A na razie jedyne, co robię, to rower. I właśnie, Cześć kot. I właśnie w dwa tysiące... Nie wiem którym, nie, to chyba nawet w dziewięć-, w, w dwa tysiące dwudziestym, dziewiętnastym jakoś tak mniej więcej pewnie robiłem ostatni raz Festive pięćset. Festive pięćset, czyli przejechanie pięćset kilometrów przez okres od dwudziestego czwartego grudnia do trzydziestego pierwszego grudnia, czyli ten okres międzyświąteczny. W tym roku sobie pomyślałem tak z głupa, zacznijmy jeździć na rowerze, bo już jestem tutaj na miejscu, mogę jeździć, mam przykaz, że można, więc zacznijmy jeździć na rowerze więcej i zobaczymy, ile nam wyjdzie. No zrobiłem dwieście pięćdziesiąt kilometrów przez ten czas, więcej się nie dało. Zawsze to coś. No, w grudniu dwa tysiące dwudziestego piątego może jakimś cudem zrobimy pięćset. Nie wiem, jak to się uda, z tego względu, że będę w Polsce, więc jak nie spadnie śnieg, to może coś pojeździmy. Ale od dwudziestego czwartego dzień w dzień jestem na rowerze. Nogi mi napierdzielają, ale kolana nie, więc jest dobrze. Mm. Moc rośnie, siła rośnie, wytrzymałość rośnie, tętno spoczynkowe powoli spada, idzie ku dobremu. Także zobaczymy, co z tym triathlonem wyjdzie. Jeżeli nam nie wyjdzie, przerzucimy się na rower, na wspinanie. Coś wymyślimy. Jeżeli wyjdzie, to coś jeszcze byśmy postartowali. Realnie pierwszy triathlon, jaki będę mógł robić, to jest mniej więcej czerwiec, lipiec, bo wcześniej dam radę się przygotować biegowo. Mm, jedyne, co, co na razie mam, to Orbitrek, więc niestety na nim nie ma za wiele możliwości. Poza tym tu, gdzie mieszkam, niestety wszyscy mają te Orbitreki z małą, z małą e, mm, długością ruchu i z, tą, z tą długością ruchu, która, której nie można sobie dostosowywać, więc muszę gdzieś pojechać, żeby znaleźć lepszego Orbitreka troszeczkę zachodu. W ogóle iPhone rozpoznaje tego kota. Tu o. I go sobie zaznacza kwadracikiem. No ciekawe. Niech będzie. Co miałem jeszcze? Skończyć remont domu. Z tym nam idzie bardzo dobrze. Od kiedy to jest przez miesiąc zrobiłem bardzo dużo. Robię sobie powoli biuro i studio. Jeszcze kilka rzeczy jest niezrobionych, ale ta półeczka jest do, do wyjazdu, ale powoli to studio się e, robi. Będzie to służyło jako i studio, i e, biuro. Mamy oświetlenie, mamy mikrofon. Kamerę nie trzeba kupować, bo iPhony w tym momencie są bardzo fajne i nakręcają dobry materiał, więc wystarczy. Mm, zaczynam remont łazienki w marcu. Boże. Co miałem zrobić w roku dwudziestym czwartym? Uruchomić chociaż jedną stronę W W W, która może się przydać innym. Mm, no nie wyszło. Miałem plan, nie wyszło. W dwa tysiące piątym pewnie też nie wyjdzie, bo jestem zajęty w swojej pracy. O pracy kiedyś tam porozmawiamy, bo jest dużo do pogadania, ale jestem zbyt zajęty tym, żeby robić cokolwiek innego. I rok na, plan na dwa tysiące dwudziesty czwarty to wrzucić pięćdziesiąt dwa filmy na YouTube'a. Wychodzi raz na tydzień. No, pięć chyba wrzuciłem. W dwa tysiące dwudziestym piątym może nam pójdzie troszeczkę lepiej. Mam plan, żeby jednak do tego YouTube'a trochę wrócić, bo przez ostatni... Tyle było golów. Cel, celów. Goli? Golów? Goli? Przez ostatni rok dochodzę do wniosku, że bardzo mało materiałów w internecie jest na temat starzejących się czterdziestolatków, którzy zaczynają dostrzegać, jak powinno <laughs> funkcjonować życie, jak powinno życie wyglądać. I przez pryzmat sportu myślę, że można by było coś na ten temat zrobić. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Mam kilka pomysłów, mam kilka wywiadów już sobie ustalonych z kilkoma osobami, więc może nam to przejdzie. Chciałbym zrobić coś takiego od strony finansowej z jednej strony, od strony sportowej, od strony dbania o zdrowie, nie tylko sport. Może wpleciemy w to właśnie kontuzje, nie kontuzje, jak wracać do tego, jak sobie radzić z tym, że jednak człowiek jest troszeczkę starszy i nie wszystko, co wcześniej szło, idzie tak jak teraz, bo nagle się okazuje, że trzeba troszeczkę dłużej odpoczywać, nagle się okazuje, że trzeba być troszeczkę więcej na siłowni, bo jednak um, wszystkie badania wskazują, że duża masa mięśniowa a, zwiększa długowieczność, a e, więcej niż wytrzymałość i nawet niskie B M I czasami. No więc o tym byśmy sobie mogli porozmawiać. Ale co roku wrzucam, wrzucam jakieś życzenia noworoczne na YouTube'a. Jeżeli wrzucę chociaż jeden film, to jest to to. I w sumie jednego, czego mogę życzyć wszystkim w tym roku, to jest to, żeby wam zdrowie nie pokrzyżowało planów. Albo nie. Wiecie co? Życzę wam, żebyście mieli tak na wszystko wyjebane jak ten kot. No, nie przejmujcie się niczym. Macie jedno życie i sobie żyje, żyjcie jak chcecie. I trzeba mieć wszystko inne w dupie. No, to chyba będzie dobre. Dobra, do zobaczenia niedługo.